Jak zrobić, że mam na przykład cztery czerwone serduszka i one po kolei robią się szare na CapCut. Tak. CapCut nowy projekt i dodam ten filmik. Kursorem przejadę do momentu, jak palcem pokazuję pierwsze serduszko. Kliknę w narzędzie tekst i dodaj tekst, a następnie z emotek wybiorę czerwone serduszko i wpiszę takie cztery. Ścieżkę tekstową rozciągnę do końca filmiku i kliknę w styl. Trochę je powiększę, rozmiar niech będzie trzydzieści i jeszcze chcę, żeby było jedno pod drugim, więc odpowiednio je ustawię. Warstwę tę przeciągnę w prawo, tak aby pierwsze serduszko było w tym miejscu, gdzie pokazuję palec. Znowu wybiorę styl, ale tym razem animację. Mam zaznaczone do środka i z animacji wybiorę maszynę do pisania. Tym suwaczkiem dostosuję czas animacji do ruchu ręki. I jak jest ok, to ten ptaszek. Kursor filmiku przesunę do momentu, jak spoglądam na pierwsze serduszko i znowu dodaj tekst, ale tym razem z emotek wybiorę szare serduszko. I też takie cztery. I tak jak z czerwonymi serduszkami, rozmiar zwiększę do trzydziestu i ustawię jedno pod drugim. Warstwę z szarymi serduszkami przesunę w taki sposób, aby dokładnie zakryła czerwone serduszka. Ścieżkę z szarymi serduszkami przeciągnę do końca filmiku, a następnie styl, animacja i tak samo maszyna do pisania. A tym suwaczkiem dostosuję czas animacji. I gotowe. Prawda, że proste? Daj znać, czy się przydało i baw się dobrze. A wyszło tak. Cztery czerwone serduszka i one po kolei robią się szare na CapCut.